Czy kiedykolwiek pomyślałeś, że być może nie potrzebujesz długich godzin modlitwy ani skomplikowanych słów, aby poruszyć serce wszechświata? Istnieje duchowy klucz, który wiele osób ignoruje i on ukryty jest w prostej modlitwie, modlitwie tak krótkiej, że możesz ją zapamiętać już teraz, i tak potężnej, że może otworzyć drogi, których nawet sobie nie wyobrażałeś. Dziś pokażę Ci, jak ta mała sekwencja słów przyciąga cuda błogosławieństwa i prawdziwe przemiany w życiu tych, którzy praktykują ją z wiarą i intencją. Przygotuj się, by już dziś poczuć, jak zmienia się energia. Niektóre słowa niosą ze sobą tak głęboką energię, że wydają się przenikać przez czas i dotykać bezpośrednio serca Boga. Nie chodzi o długość modlitwy, lecz o duchowy ciężar, który ona niesie, gdy wiara kształtuje każde słowo, nawet najcichszy szept może poruszyć góry. Taka jest istota krótkiej, ale głęboko intencjonalnej modlitwy dziś. Poznasz prostą, a jednocześnie duchowo potężną sekwencję, która odmienia życia, ale uwaga, jest ona podzielona na dwie części. Pierwsza jest teraz druga na końcu, razem tworzą cykl boskiego połączenia. Przejdźmy do pierwszej części modlitwy. Boże, w tej chwili ciszy dziękuję Ci za wszystko, co już uczyniłeś w moim życiu. Oddaję Tobie mój umysł, moje serce i każdy krok, który odtąd postawię. Uznaję, że nawet jeśli nie rozumiem, Twoja wola zawsze jest większa i lepsza niż moja. Proszę tylko, abyś był przy mnie, nawet gdy Cię nie czuję. Umocnij moją wiarę, bym nie zrezygnował w połowie drogi. Naucz mnie dostrzegać Twoje znaki nawet w burzach, prowadź mnie w stronę Twojego celu i przygotuj moje serce, by Y przyjęło to, co pochodzi z wysoka. Amen. Ta modlitwa jest początkiem duchowego cyklu, który musi zostać dopełniony, aby jego prawdziwa moc została aktywowana. I właśnie dlatego musisz dotrwać do końca tego wideo. Ta pierwsza część jest jak ziarno, ostatnia część, która zostanie ujawniona na końcu naszej podróży, to deszcz, który aktywuje cud. Razem tworzą modlitwę wdzięczności i wiary, która może głęboko odmienić Twoje życie. To nie magia, to wiara zastosowana z pełną świadomością, szczera rozmowa z Bogiem, dusza z duszą, serce z sercem. Możesz już czuć, że coś zaczęło się poruszać w Tobie. Dzieje się tak, ponieważ ta modlitwa została zbudowana na prawdziwych i sprawdzonych zasadach duchowych. Ale spokojnie, to dopiero początek, wciąż jest wiele do odkrycia, aby cud mógł w pełni się zamanifestować w następnych minutach. Zrozumiesz, dlaczego ta krótka modlitwa ma tak głęboki wpływ i kiedy dojdziesz do końca, wszystko nabierze sensu. Teraz przejdźmy do kolejnej części, w której odkryjesz sekret wdzięczności jako bezpośredniego kanału łączności z Bogiem. Wdzięczność to nie tylko piękne uczucie, to duchowy klucz, który otwiera niewidzialne drzwi. Gdy dziękujemy, nawet zanim otrzymamy, pokazujemy Bogu, że ufamy Mu ponad okolicznościami. To zmienia wszystko. Zamiast modlić się prosząc, zaczynamy się modlić uznając, a to uznanie zbliża nas do boskiej woli, to jak dostrojenie się do niebiańskiej częstotliwości.
Wdzięczność ustawia nasze serce we właściwej pozycji, by usłyszeć głos Boga. To w tym miejscu dzieją się cuda nie dlatego, że Bóg tego potrzebuje, ale dlatego, że my musimy nauczyć się ufać bez widzenia, dziękować bez posiadania i kochać bez oczekiwań. Jezus okazywał wdzięczność jeszcze przed tym, jak działy się cuda, podziękował przed rozmnożeniem chleba, podziękował przed wskrzeszeniem Łazarza. To ukazuje coś potężnego. Prawdziwa wiara dziękuje jeszcze przed manifestacją, a gdy modlisz się z wdzięcznością, Twoja modlitwa nabiera innego ciężaru w duchowym świecie, nie wznosi się jako rozpaczliwa prośba, ale jako deklaracja zaufania, to jakby powiedzieć: Boże, wiem, że już działasz, nawet jeśli jeszcze tego nie widzę. Takie podejście otwiera serce na dostrzeżenie błogosławieństw, które już cię otaczają. Nie przyciągasz błogosławieństw tylko dlatego, że się modlisz, ale dlatego, że w nie wierzysz. Wdzięczność chroni nas także przed zniechęceniem, gdy zaczynasz dostrzegać to, co już masz, uświadamiasz sobie, że jesteś bardziej błogosławiony niż myślałeś. To zmienia twoją energię, twoją postawę, a nawet twój głos, gdy rozmawiasz z Bogiem. Modlitwa w duchu wdzięczności to więcej niż słowa, to stan ducha, to wyjście z roli ofiary i wejście w rolę dziedzica. Bóg nie chce, byś szukał go tylko w nagłych przypadkach, On chce, byś dostrzegał go w szczegółach, bo kto jest wdzięczny za małe rzeczy, jest gotów, by otrzymać wielkie, i to jest biblijna obietnica. Jeśli jeszcze nie masz tego, o co prosiłeś, być może dlatego, że nie doceniłeś jeszcze tego, co już otrzymałeś. Wdzięczność zmienia sposób, w jaki postrzegamy czas, proces, a nawet ból. Nie ma krótkiej modlitwy, która działa, jeśli serce jest pełne narzekania, ale proste zdanie wypowiedziane ze szczerą wdzięcznością może wznieść się do nieba jak miła woń. Tego właśnie się tutaj uczysz, przygotowywać swoje wnętrze na to, co Bóg już dla ciebie przygotował. Druga część modlitwy, którą wciąż mamy do ujawnienia, nabierze sensu dopiero gdy to serce będzie gotowe. Istnieje popularne przekonanie, że im dłuższa modlitwa, tym bardziej skuteczna. Ale to nie jest duchowa prawda. Sam Jezus nauczył nas czegoś zupełnie przeciwnego. Powiedział, by nie używać pustych powtórzeń, jak robią ci, którzy myślą, że zostaną wysłuchani dzięki wielości słów. Siła modlitwy nie tkwi w jej długości, ale w szczerości, z jaką jest wypowiadana. Bóg nie jest głuchy, On słyszy nawet niewypowiedziane myśli. Kiedy modlisz się z czystą intencją, wystarczy kilka słów. Krótka modlitwa, gdy jest zgodna z wiarą i obecnością, może nieść przemieniającą i natychmiastową moc. Pomyśl o chwilach nagłych bólu lub rozpaczy. W takich momentach nie masz czasu na długie duchowe przemowy, wołasz coś prostego, bezpośredniego, ale pełnego wiary: Boże, pomóż mi, i On słyszy, On odpowiada, bo niebo porusza się przez wiarę, a nie przez ilość słów. Krótka modlitwa nie jest płytka, ona jest skupiona, ona trafia w sedno jak strzała wypuszczona z precyzją. Skuteczność tkwi w intencji, a kiedy łączysz wiarę, wdzięczność i prawdę, nawet jedno zdanie może poruszyć niebo. To właśnie czyni krótką modlitwę tak potężną. Ona płynie z duszy, a nie z przygotowanego scenariusza. Najkrótsze modlitwy w Biblii niosą wielkie cuda. Niewidomy Bartymeusz powiedział: Jezusie, synu Dawida, zmiłuj się nade mną, i został uzdrowiony. Piotr, tonąc w wodzie, zawołał: Panie, ratuj mnie, i został wyciągnięty. Te słowa były proste, ale niosły pilność.
Wiarę i oddanie. Bóg nie zachwyca się wyszukanymi modlitwami, ale skruszonymi sercami. Kiedy to zrozumiesz, dostrzegasz, że nie musisz już uczyć się na pamięć przemówień, musisz po prostu otworzyć usta z wiarą i ufać, że Bóg rozumie nawet to, czego nie potrafisz powiedzieć. Sekret nie tkwi w tym, co się mówi, ale w tym, jak się wierzy. Modlić się krótko to głęboko ufać, to wiedzieć, że Bóg już wie, czego potrzebujesz, zanim poprosisz, ale On chce to usłyszeć od ciebie nie dlatego, że On tego potrzebuje, ale dlatego, że modlitwa zmienia ciebie, ona przemienia twoje wnętrze, a im bardziej jest szczera i konkretna, tym bardziej się łączysz. Krótka modlitwa jest jak duchowe hasło, bezpośrednie, osobiste i pełne znaczenia, kiedy łączy się z wdzięcznością i wiarą, tworzy przestrzeń do strojenia do nieba. I to przygotowuje cię na kolejne objawienie, w którym zagłębimy się w to, co naprawdę sprawia, że modlitwa staje się kanałem cudów. Nie każda modlitwa przynosi cud i choć może to zabrzmieć surowo, zrozumienie tego przynosi wolność. To, co porusza niebo, to nie sama modlitwa, ale serce, które za nią stoi. Cuda nie przychodzą przez wyuczone słowa, ale przez duchowe dostrojenie. Modlitwa, która przyciąga cuda, rodzi się z połączenia trzech elementów wiary: poddania się i celu wiary, by wierzyć bez widzenia, poddania się, by zaakceptować czas i sposób działania Boga, celu, by modlić się nie tylko o to, czego chcesz, ale o to, co Bóg chce uczynić przez ciebie. To jest boska formuła prosta, ale zapomniana przez wielu, potężna. Modlitwa to nie ta, która czegoś żąda od Boga, ale ta, która się Mu oddaje. To wtedy, gdy modlisz się nie mówiąc, co Bóg ma zrobić, ale pytając, czego ty masz się nauczyć, to zmienia wszystko. Modlitwa przestaje być rozpaczliwą prośbą, a staje się dojrzałą rozmową. Cuda objawiają się, kiedy przestajesz stawiać siebie w centrum i pozwalasz, by Bóg wrócił na tron. To wtedy niebo się porusza, kiedy modlisz się zgodnie z Bożym celem. Drzwi się otwierają nie tylko po to, by cię pobłogosławić, ale by uczynić cię kanałem błogosławieństw. Modlitwa, która przyciąga cuda, zawsze wiąże się z ceną, którą jest oddanie. Łatwo jest prosić, trudno ufać, ale to właśnie tej ufności Bóg szuka. Kiedy modlisz się mówiąc, niech się stanie Twoja wola, aktywujesz to, co najgłębsze w wierze. To nie jest bierność, to dojrzałość duchowa. Kto naprawdę ufa, ten oddaje kontrolę, a kto oddaje kontrolę, ten otrzymuje pokój, kierunek i odpowiedzi. Cuda nie są nagrodą dla tych, którzy pięknie się modlą, ale przejawem łaski dla tych, którzy modlą się ze skruszonym sercem. Bóg nie szuka elokwentnych głosów, On szuka szczerych serc. Cuda są odpowiedzią Boga na serca, które są w zgodzie z Nim, a krótkie modlitwy wypowiedziane z wiarą i oddaniem działają jak klucze do tego połączenia. Kiedy modlisz się z wdzięcznością i poddajesz się Bożej woli, niemożliwe zaczyna stawać się możliwe. Ale pamiętaj, cud nigdy nie jest celem samym w sobie, on zawsze wskazuje na coś większego, abyś lepiej poznał Boga, bardziej Mu ufał i mocniej Mu służył, a modlitwa, którą ukończysz na końcu tego wideo, jest dokładnie o tym, o aktywowaniu Bożej obecności w tobie, tak by cud wydarzył się od wewnątrz. Zanim cud wydarzy się na zewnątrz, musi najpierw wydarzyć się w środku. Bóg nie działa tylko na zewnątrz, On zaczyna od przemiany serca i wielu nie otrzymuje, bo nie są gotowi, chcą błogosławieństw, ale noszą urazy, chcą cudów, ale są pełni wątpliwości, dlatego zanim objawimy ostatnią modlitwę, musisz zrozumieć, że wewnętrzne przygotowanie jest wszystkim.
Bycie w pokoju z Bogiem, z samym sobą i z innymi tworzy duchowo żyzną przestrzeń, niebo objawia się tam, gdzie jest miejsce, a to miejsce musi być czyste, uwolnij przebaczenie, puść kontrolę i otwórz duszę, Bóg zrobi resztę. Nie istnieje magiczna formuła, ale istnieje postawa, postawa pokory, zależności, szacunku, kiedy przestajesz próbować przekonywać Boga, a zaczynasz po prostu Mu ufać, coś w tobie się zmienia. Hałas lęku cichnie, wiara zaczyna mówić głośniej i w tym wewnętrznym pokoju cuda stają się możliwe. Bo Bóg działa w środowisku wiary, a nie niepokoju. Wewnętrzne przygotowanie obejmuje także realne oczekiwanie, oczekiwanie na to, co najlepsze, bez narzucania, jak to ma wyglądać. Krótka modlitwa, którą za chwilę dokończymy, zadziała tylko jeśli zostanie przyjęta z takim lekkim, gotowym sercem, pełnym wiary w to, co niewidzialne. Zwróć uwagę, jak Jezus uzdrawiał, On zawsze mówił coś takiego jak twoja wiara cię uzdrowiła, czyli uzdrowienie było dostępne, ale trzeba je było aktywować od wewnątrz, nie wystarczy słuchać pięknych słów, trzeba wierzyć, przyjąć i działać. Wielu słucha modlitw, jakby to był tylko kolejny materiał, ale nie zatrzymują się, by naprawdę przyjąć. Dziś zapraszam Cię, by było inaczej, byś się zatrzymał choć na chwilę i pozwolił Duchowi Świętemu przygotować Twoje wnętrze. Weź głęboki oddech, oddaj to, co Cię obciąża i zaufaj, bo to, co za chwilę przeżyjemy razem, to nie tylko modlitwa, to duchowa aktywacja. Ta aktywacja nie dzieje się przez emocje, ale przez decyzję. Decydujesz się wierzyć nawet nie widząc, decydujesz się ufać nawet bez odpowiedzi. I to właśnie w tej decyzji zaczyna się cud. Końcowa modlitwa, która za chwilę zostanie objawiona, jest podsumowaniem wszystkiego, co zostało zasiane do tej pory. Ale ona nie działa jak magiczny przycisk, jest pieczęcią procesu wewnętrznego, który przeszedłeś słowo po słowie. A jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że Bóg już zaczął działać, teraz nadszedł moment, by przypieczętować to połączenie i uwolnić deszcz na ziarno, które zasiałeś na początku. Boże, teraz. Gdy rozpoznaję Cię we wszystkim, otwieram się na Twoje działanie, akceptuję, że Twoje drogi są wyższe niż moje, nie muszę rozumieć, muszę ufać. I to właśnie teraz robię, oddaję Ci moje marzenia, moje lęki, moje wątpliwości, bo wiem, że w Twoich rękach nawet to, co niemożliwe, zmienia się w świadectwo. Niech moje serce nigdy nie zamknie się na Twoje działanie, niech moja wiara nie zależy od widocznych odpowiedzi, lecz od niewidzialnej pewności. Boże, wybieram Cię uwielbiać nawet, gdy nic nie ma sensu, bo wiem, że jesteś ze mną zawsze. Niech cały niepokój zamieni się w nadzieję, niech każda łza stanie się ziarnem cudu i niech wszystko, czego jeszcze nie przeżyłem, służy do objawienia Twojego celu w moim życiu. Panie, nie modlę się tylko o błogosławieństwa, modlę się o duchową wrażliwość, by rozpoznać Twój głos pośród hałasu, by ufać Twoim procesom i by odpocząć w pewności, że prowadzisz wszystko z miłością. Ogłaszam: nic nie oddzieli mnie od Twojej miłości, ani czas, ani ból, ani czekanie, bo kto ma Twoją obecność, ten już ma wszystko. Dziś kończę tę modlitwę z wdzięcznością, bo wiem, że cud już się rozpoczął, może jeszcze nie widzę go oczami, ale mój duch już czuje, obietnica została uwolniona, ziarno zostało zasiane i teraz przez wiarę w ciszy zbieram to, co niebo już ustaliło. Dziękuję, że nie zrezygnowałeś ze mnie nawet, gdy ja zwątpiłem. Dziękuję, że pozostałeś obecny nawet, gdy chciałem się poddać Tobie. Oddaję moje dziś, moje jutro i całego siebie. Niech moje życie będzie odbiciem Twojej łaski, niech Twoje imię będzie Uwielbione przeze mnie amen. Jeśli ta modlitwa przemówiła do ciebie, nie zatrzymuj jej tylko dla siebie, rozsiej to ziarno, zasubskrybuj teraz kanał, włącz powiadomienia, by nie przegapić żadnej modlitwy jak ta, zostaw polubienie, jeśli to słowo poruszyło twoje serce i napisz komentarz z amen lub podziel się tym, jak poczułeś, że Bóg mówił do ciebie w tej chwili, a jeśli ta modlitwa przyniosła ci pokój, musisz koniecznie obejrzeć poprzedni film, to jedno z najmocniejszych przesłań, jakie kiedykolwiek nagrałem. Kto odkrywa tę modlitwę, nigdy więcej nie zostaje bez pieniędzy. Kliknij i oglądaj teraz, bo wiara połączona z mądrością finansową to kombinacja, którą niebo błogosławi. Niech Bóg cię potężnie błogosławi i do następnej modlitwy.